Drift to ma trzy giga.
No to ma trzy giga, bo ja
U mnie ma osiem.
Jakie osiem?
to pobierałem i miało trzy.
To ma trzy giga, jak się pobiera.
Mhm.
Tak po... I pokazuje na dysku. A, bo na, na dysku.
Na dysku, ja pierdzielę, no co za...
Nie no.
I ty tego nie pobierałeś? Ja pierdzielę.
Ja mówię, że pobieram ten, tą grę na internecie Shieldziaka i to mi się po...
Narzekasz.
E, o kurde, ej, tu można zmieniać postać, wygląd.
Jak... What the fuck? Co to za muzyka? Co to za
Powiedzmy, że od...
No,
muzyka?
Powiedz...
można zmieniać.
A, że mam mało czasu!
Powiedzmy... Po...
Ale gówno!
Ja, ej, tu można postać sobie zmieniać w ogóle.
No, wiem. I nawet... Nie, tego nie akurat nie powiedziałem, ale...
Ja, ja sobie zrobiłem akurat.
No też.
Czyli jakby jak jest Szymon mówi, to mamy się nie chować i po prostu no słuchać tego. Ej, to jest dobre, bo tu łatwo o zmyłę, więc może być śmiesznie. Hmm?
No, to
No, no.
No i...
mówię.
Tak jest.
I tak powiedziałem na samym początku.
Ej, co jest? Się już zaczęło od razu.
Odpocznij sobie.
Odpocznij sobie, okej.
Biorę gwiazdkę!
Przyda się.
Let's go!
Na zielonym polu już... What the fuck? Ale jest...
Haha.
Jaki fake?
<laughs>
No tutaj nie, nie pomaga sam fakt tego, że jestem daltonistą, no nie?
Czas przyspieszyć. Okej.
A, teraz będą częściej się... O kurde. Potrząsaj.
Okay.
Eee, kurde, potrząsam. Do góry i do dołu, a. Ale no...
Aha.
A...
Nie, nie wyszło mi.
Kurde, moja gwiazdka. Wyskocz.
No to... A, że taki wyskok.
Ale to mnie kurwiasz. Nie
Kurde, no nie udało mi się.
Wyskocz.
nakurwiaj mnie
Aha!
Nie wiem, nie wiem o jaki wyskok chodziło, okej.
kurna, jak powiedziałem.
Mi też nie wiem.
Chyba źle przetłumaczone. Złap kraba. Gdzie, gdzie kraba? Tu jest krab!
Złap kraba. Tu.
Kraby w grach! Kraby, kraby w grach!
Krab. Krab.
Złapałem.
Nie! Co? A ja go popchnąłem, nieważne.
Jestem winem.
<laughs> Kusi.
Później osiem razy.
Aha!
Przecież kucnąłem!
Dokładnie osiem, ale zepsułem. Ale dokładnie osiem.
No.
A.
Kurde. Złap kraba.
Złap kraba. Kraby w grach, mam to.
Nie, nie. No nie, nie, nie.
Mam.
Ale że...
Nie, no nie.
Łatwo z wami, frajerzy.
Wypuściłem go z ręki, wypadł mi.
<laughs> Dobra.
Kiemon wygrywa? Ej, no tak nie może być, halo.
Czemu jestem trzeci? Potrząsaj.
Góra, dół, góra, dół.
Dobra, let's go. Mam, mam to.
O, ale waliłem.
<laughs> Okej.
<laughs> Co ty gadasz?
Dobra.
Te tłumaczenia są chyba trochę... O, żółto po...
Ten na żółtym podium.
O, jakim żółtym? A tym?
Na tym białym.
No nie!
No kurde.
Właśnie ja to leciałem! <laughs> Jestem pierwszy, let's go. Stań na podium.
Na podium. No to to
No
A, beka.
S.
nie!
Aha! Ale
Co?
Jak to?
gówno! Ale trolling.
Ale to było krótkie. Jak mój kur...
Jak mój...
Stań na żółtym podium.
Ej!
No żółtym!
Sz...
S! Łatwo, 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 to te
No kurde!
Co?
Nie mogę na
białe, to te białe.
No nie.
chiński podium stanąć, to halo. Kreatywni ludzie się nie nudzą.
Jestem na czerwonej płytce.
Czerwona płytka.
Let's go.
Fajna muzyka jest w tej grze, kurde.
Nadcho nadchodzi finał, dobra, nadchodzi finał.
Nadal.
Aha.
O.
What?
<laughs> Okej.
<laughs> A dobra, nie myślałem, że skraszowało gierkę. Ej, skąd mamy prywatny serwer?
Nie wiem.
Nie mamy.
No.
Po prostu nikt w to nie gra.
No, no.
Ej, faktycznie! Ej, mastermind.
W sumie fajnie, nie?
Czym miałem ulepić Śnieżkę?
O kurwa! <laughs> Chodźcie, frajerzy!
Ej, ładna grafika.
Eee! Gdzie ty jesteś?
Co?
Gdzie ty jesteś? A! Dostałeś!
Pal się. Pal się. Idź tam. Ja się palę.
Patrzysz.
Ja się nie palę.
Przestań tak mówić, kurde idioto.
<laughs>
Pa! Ale mam Parkinsona, no nie?
No masz.
No mam. O, trafiłem.
Kurde.
O, cześć.
Weź go bij. O, dobrze, dobrze!
Ale wy mrozicie, kurwa.
Dobra. Zamrożono mnie, ale przy ognisku fajne.
To czekaj, ja ciebie jeszcze porzucam tymi kiszkami, dobra?
<laughs> A dzięki, no. A możecie przestać.
E, <laughs> Kiemon?
O, dzięki.
Co?
Kiemon?
Koniec?
Nie!
No nie!
Wygrał?
Koniec, drugi.
Jak Kiemon wygrał?
Co?
Jak Kiemon wygrał?
Jak?
Dostałem dwa achievementy.
Bo ja...
A, pięćset za każdą... Za każdy ten było.
Tak.
O kurde.
No.
A ja kurna praktycznie nie trafiałem.
O, ktoś dołączył.
O, ktoś dołączył, wow. <laughs> Na koniec giery chyba w ogóle, nie?
Co?
Co? Ty nas możesz palić? Ej, no spaliłem się jak...
Jak?
Au, rein.
Ty, typ ma pięćdziesiąty poziom i to jest moderator chyba jakiś.
A no, ej, bez kitu.
Nie, twórca gry!
Co?
Co?
Gramy z twórcą?
<laughs>
Twórca gry!
Ten przecież kiedy nikt nie gra w twoją grę.
Tytuł odcinka, spotkaliśmy twórcę gry, <laughs> jakby.
No, skisu jakby.
Tak! Żółty...
Żółty, niebieski, zielony.
Który to jest żółty?
Dobra. <laughs>
Ej, no, o, o.
Co?
Łatwo, łatwo, łatwo.
Naom?
I'm.
Nianiu.
Mo...
I'm.
Aha.
A, że jakbyś nie zobaczył na czas, to byś miał przerąbane generalnie. Eee, fioletowy, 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 żółty.
Fioletowy, fioletowy. Dobra, jest. Co jest?
Puf, coś.
Od tyłu na spak w ogóle, co jest grane?
No a wiesz, to gra, to ten, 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 ten.
No.
Administrator.
Schowaj się w pudełku.
Schowaj się w pudełku.
Ta, może, może on nam dał jakieś bonusowe te.
Jak to? O, let's go.
Jak ja mam się tam schować?
Siema.
O kurwa.
<laughs>
<laughs> Chciałem się wypchnąć B T W.
E.
Strzelę dokładnie cztery razy. Kuźwa, dokładnie zepsułem!
E.
O, co?
Kiedy Szymon...
O co?
A daj się wyeliminować.
Co?
A, to było, że daje.
Aha.
A bo Szymon mówi, że ten.
No jakie pociągu widło?
Pociągu filmu.
Co?
<laughs> Co jest?
<laughs> O nikt nie pociągów tymczasem Kiemon, no cześć.
Jak ta gierka nie ma tysiąca pobrań? Ej, każdy kto to ogląda ma tą gierkę pobrać się zagrać, serio.
Nie wiem. No bez kitu, nie? O. A nie, czerwonej!
Za bardzo underrated.
Okej.
Czerwonej.
Kuźwa, Dalton gameplay.
Czerwony jest ma to.
<laughs> E, co?
O, do, do, o, a
Wow!
O kurde, co jest?
dobrze, dobrze, bo ja zginąłem i to dobrze.
Wow!
Musisz wykonać, aby się na odwrót.
Okej. Miałem zginąć, to git.
Aha, dobra.
Shit.
A Somek wygrywa, aha, fajnie.
No.
Eliminacja niebieskim pistoletem? Co?
Jak w tym masz.
Co?
Co? Y, y, dziesięć razy jedenaście? Y,
Co to jest?
A!
Co? Kurde!
Za późno się skapnąłem, o co chodzi.
Ja też.
ja jestem sobie z matmy. <laughs>
Ja też.
Nie wiedziałem ile to, ale...
Co?
Something.
Co?
A, przepisz słowo, okej.
Że miałem przepisać, ale głupie.
Aha!
Przejść przez czerwone drzwi.
Przejdź, yy, przez czerwono... Co?
Co?
Kto jest czerwony?
No nie!
Aha, ale, ale scam!
Właśnie miałem przez nie przejść.
Ta, ta, T F, T F.
Dobra. No. Co?
No.
<laughs> Jaki quadra kill!
<laughs> Co jest?
Chyba chodziło o ten taki wyższy skok, nie?
A nie, bo Szymon mówi! Szymon mówi.
A!
Stań na pudełku. No.
Powiedz papa zdaniu.
No, jak?
Ja nie zdążyłem.
Czemu miałem źle?
Stań na niebieskim podium.
Gdzie jest niebie...
Niebieskim. No nie!
Dodatkowy punkt, jeśli Shieldziak przegra? Aha, co to było w ogóle?
<laughs>
Aż tak tu nienawidzą? No czyli do końca. No, no i kurwa, wywaliłem się od razu. Instant. Rekordzik.
Łatwo!
No nie.
No kurde.
Kurde. Nie, prze nie przestawię sprintować.
Gdzie on jest na samym dole? O nie, nakładka Steam.
Wchodzi finał, okej.
Dobra, mam w końcu tą gierkę.
Dobra.
Oho.
<laughs> Ja,
Będzie grubo.
Formuła!
ja nie mogę, nie?
Formuła K.
O kurde! Ty, nie no.
Przytrzymaj spację, aby driftować. Okej.
To?
O!
O kurde.
To?
O kurde.
Okay.
O kurde.
Dobra, wyścigi z trzeciej osoby są lepsze. No, z trzeciej osoby się fajniej jedzie.
O, dobra. To się zobaczy. Nie, to jest, ta gra jest super, nie? Jakby.
No jest zajebiste, ja mogę zapłacić za ten y, friend pass, tylko że nie ma po co <laughs> jakby.
Ja też.
Jak...
Jakby i tak nikt w to nie gra poza twórcą. To jest trochę przykre.
Po, po tym filmie myślę, że będą. <laughs>
Ta, ta, no jak, jak dotrzesz do większej ilości widzów niż trzy osoby.
Ale...
Powiem, ale się wywaliłem w ogóle, ja, ja nie będę miał prawa jazdy, co po tym odcinku.
Tak.
<laughs> Spacja.
Ktoś to zobaczy i powie, jo, pitole.
Y, y.
Stopham. <laughs> Kuźwa, to logo Stophama w tym odcinku będzie po prostu przez cały odcinek.
<laughs>
Stop scam?
Top scam?
Stop scam?
Stop scam.
Stop cam.
<laughs> Nie.
Stop cam.
Jestem pierwszy.
Zium.
Ziu.
No mnie admin blokuje!
<laughs>
Wypierdalaj!
Admin mnie blokuje.
Moje pole!
Ej, no co jest? Somek jest pierwszy, za dużo Forzy przedawkował.
Ja tylko grałem na padzie, o co ci chodzi?
Nie wiem...
A bo pod shiftem jest sprint, ja jestem idiotą, ja pierdzielę, no nie.
No.
Wiesz, ja, ja nawet to wiedząc.
Ej, ej, pytanko Shieldziak, możesz się nie przybliżać do mikrofonu, bo tylko słuchać tak.
Ale ja go normalnie słyszę
Nie, w ogóle.
Jak go normalnie słyszę.
cały czas tak samo.
To czemu nie tylko taki przester?
Bo masz zepsute
A, widzisz.
A, dobra, to wiele wyjaśnia.
słuchawki za bardzo przygłoszone.
Nie, po prostu miałem cię na dwieście procent.
No to...
No.
Ej, bo ktoś mnie wyprzedza chyba.
No aktualnie to tylko Shieldziak
Czemu tak?
Jakiś Shieldziak się wyprzedził!
możecie.
Elo, elo, frajero! No nie, no co to za gówno gierka, no.
Kurwa, ale to jest no ten.
Skręcać?
Zajebista to jest.
No nie da się tu skręcać, dobra, mam to w dupie.
Najlepsza gra, promuje to w ogóle.
No, bez kitu, nie? Znaczy...
Admin mnie wyprzedza.
O kurde. <laughs>
A za drifty są punkty. Aha, na drugim miejscu, dobra. Kiemon,
Aha.
Dodatkowe punkty za ukończenie w pierwszej trójce.
chyba jesteś najgorszy.
Aha. Ty, o kurde. Ty.
Kiemon dopiero jedzie.
<laughs>
Ech.
<laughs> Stop Ham dwa tysiące.
Tak jest.
Ej, ale kurde, że w ogóle trafi... Twórca gry, tak jakby... <laughs>
No, randomowo, tak się ma. No, jestem twórcą gry.
No.
Chcesz zagrać sobie elo, elo?
No bez kitu, nie?
No i... Znaczy, zgaduję, że jak Drift dołączy, to pewnie go dobierze tutaj, więc...
Uuuu. Aha. Czemu nie mogę się zabić? Juuu.
<laughs> Somek, co ty powiedziałeś?
Juuu. <laughs> Co?
Usłyszałem, czemu nie mogę się zabić?
Cię zabić.
Aha, dodali mi platformę, bo jestem takim gównem. Okej, rozumiem. <laughs> Fajnie, dzięki. Oni mi zaraz dadzą kładkę, żeby sobie przeszedł, bo jestem do niczego.